Cześć wszystkim, na imię mam Wioleta, jestem mamą Nikosi. Nikosia ma
4 lata.
4 latka. Nikola choruje na mukowiscydozę. Codziennie rano wstaje o godzinie 5:40, żeby zdążyć do przedszkola na godzinę 8:30. I chcielibyśmy Wam dzisiaj pokazać trochę naszego dnia codziennego. Rano, jak wstajemy, zaczynamy dzień od inhalacji, później mamy drenaż, kolejną inhalację, śniadanie, jeszcze jedną inhalację i o 8:10 wyruszamy do przedszkola. Pokażemy Wam za chwilę nasze sprzęty. A oto nasze sprzęty do inhalacji i drenażu. 14:30 Nikosia wraca z przedszkola. Pokażę wszystkim, jakiego pięknego morsa dzisiaj zrobiłaś. Pokaż wszystkim morsa. Zobaczcie, takiego morsa Nikosia stworzyła w przedszkolu. Pięknie jest. Po powrocie do domu zjadamy szybko obiadek, bierzemy naszą porcję leków i witamin i zaczynamy drugą inhalację i drenaż, tak? Tak, gdy zrobimy drenaż, robimy jeszcze inhalację z pulmozymy i mamy czas dla siebie. A co robimy, gdy mamy czas dla siebie? Chyba robimy zadania jakieś.
Bawimy się.
Bawimy się. A co najbardziej lubisz robić?
Zadania.
Lubisz robić zadania. A pochwalisz się, czym się bawimy? Co dostałaś ostatnio?
Barbie, domek.
Domek dla Barbie Nikosia dostała i bardzo lubimy się przy nim bawić, prawda? W godzinie 18 zaczynamy trzecią inhalację, kolejny drenaż i inhalację jeszcze jedną z antybiotyku, ponieważ Nikola 2 razy dziennie dostaje antybiotyk wziewnie. 2 razy dziennie robimy pulmozymę i 3 razy dziennie robimy inhalację z soli fizjologicznej. Nasz dzień jest bardzo, bardzo podporządkowany.